Rozumiem zdenerwowanie prawdziwych patriotów, proszę wybaczyć. Składam wniosek w imieniu klubu Platformy Obywatelskiej dalej idący. Z podobnej motywacji nie jesteśmy przygotowani do dyskusji nad tak zwanym audytem. Nie jesteśmy przygotowani, mówię o Wysokiej Izbie, nie interesuje mnie, do czego jest przygotowany klub PiSu. I z tego względu bardzo proszę, aby ta debata była rzetelna, żeby ona się nie zamieniła w polityczną awanturę, chyba że o to chodzi. Bardzo proszę o przesunięcie, czyli to jest dalej idący wniosek o tydzień do następnego posiedzenia Sejmu. Ponadto, Wysoka Izbo, pojawiają się takie głosy, że ta debata, dyskusja o tym tak zwanym audycie, ona ma związek z manifestacją sobotnią w Warszawie. Absolutnie nie podzielam tych niegodnych insynuacji. Ta manifestacja sobotnia, na którą przyszła garstka ludzi drugiego sortu, powiąza- o ubeckich powiązaniach i, powiąza- i agenturalnych konotacjach, ta manifestacja całkowicie się nie udała. Jak była, jak było widać w telewizji publicznej, na ulicy były garstki ludzi tylko, ulice były zupełnie puste i w związku z tym twierdzenie, że ta dzisiejsza debata ma przykryć tą nieudaną manifestację, jest kolejną insynuacją i szkalowaniem Polski. Ponadto pojawiają się też takie opinie, ja nie wiem, skąd one się biorą, że PiS po nieudolnych swoich pięciu miesiącach, nie podzielam tych opinii oczywiście, to było jedno pasmo sukcesów, Polska jest kwitnącą demokracją, a ludzie głównie na ulicach wznoszą prorządowe okrzyki i wychwalają wielkiego przywódcę. No ale, ale takie niegodne... Takie niegodne insynuacje się pojawiają i w związku z tym no, chciałem, żeby pan marszałek dał odpór i udowodnił, a na to do tego się trzeba przygotować, że te insynuacje nie mają żadnych podstaw. Ponadto, i już kończę, ja w ogóle uważam, ja bym dalej poszedł, panie marszałku. Pan Bóg świat, jak wiadomo, stworzył tylko po to, żeby na nim się pojawił PiS i żeby do kogo miał przemawiać Jarosław Kaczyński. To jest istota procesu ewolucji, a to, że w Biblii nic o Jarosławie Kaczyńskim nie ma, to tylko dlatego, że Mojżesz, jak wiadomo, był uchodźcą.
Dziękuję panu posłowi. Panie pośle, bardzo dziękuję panu, bardzo dziękuję panu. W tej chwili, Wysoki Sejmie, mamy pierwszy wniosek, to jest wniosek o przerwę posła Jerzego Meysztowicza i wniosek o odroczenie. Wniosek o odroczenie. Ja przynajmniej tak rozumiem wystąpienie posła Niesiołowskiego. Z głosem przeciw temu wnioskowi wystąpił poseł, zgłasza się poseł Maciej Małecki.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Zgłaszam wniosek przeciwny do wniosku zgłoszonego przez pana posła Stefana Niesiołowskiego.